Jestem mężatką, nieidealną, może nawet nie do końca szczęśliwą. Ale wierzyłam, że nasze życie po prostu tak już wygląda. Stabilne, przewidywalne. Bez fajerwerków, ale z jakimś spokojem. Do czasu. W pracy poznałam jego. Na początku był jednym z wielu. Nie zwracałam szczególnej uwagi. Miły, spokojny, może trochę zamyślony, ale pewnego dnia nie wiem, jak to się stało. Między nami zaiskrzyło. Nie, to nawet nie była iskra. To był ogień. Wiedziałam, że powinnam uciec. Że nie wolno, że komplikuje wszystko, że to się źle skończy. Ale to się po prostu działo. Samo, bez planu, bez kontroli. Pisaliśmy do siebie non-stop. Setki wiadomości. Telefon za telefonem, spojrzenia w pracy, ukradkowe uśmiechy. Wkrótce pojawiły się pierwsze pocałunki. Takie, które paraliżują ciało i umysł. A potem przyjeżdżałam do niego. W plener, do hotelu. Czasem po prostu pod jego dom. Po 3 tygodniach kochaliśmy się. Nie pamiętam, kiedy ostatnio czułam się tak żywa. Tak bardzo kobieca, tak pożądana. Zakochałam się. Tak, mężatka, matka, dorosła kobieta. Zakochałam się jak głupia nastolatka. Wiedziałam, że to nie ma przyszłości, a jednak brnęłam dalej. W każdej wiadomości, w każdym jego słowie czułam coś, czego od dawna mi brakowało. Czułość, zachwyt, zrozumienie. Ale przyszło cierpienie. Z jego strony, bo ja nadal byłam żoną. Mimo że z sercem gdzie indziej spędzałam weekendy i święta z mężem. Czułam, że go ranię, że robię coś złego, ale nie potrafiłam przestać. Nie wtedy, gdy on dawał mi to, za czym tak bardzo tęskniłam. Aż pewnego dnia mój telefon trafił w ręce męża. Piekło, krzyk, płacz, groźby. Był szok. Uwierzył w wersję, że to były tylko pocałunki. Tak mu powiedziałam. Zeszliśmy do podziemia. Nowy numer, tajne spotkania, służbowy telefon. Nadal się widywaliśmy, ale już wtedy wiedziałam, że to boli bardziej niż przynosi radości. Obiecywałam mu rzeczy, w które sama chciałam wierzyć. Że się rozstanę, że odejdę, że coś zmienię, ale po drugiej wpadce wszystko się rozpadło. Mąż znów odkrył prawdę. Tym razem powiedziałam dość. Próbuję ratować małżeństwo. Sama nie wiem, czy z poczucia winy, czy strachu. Może z obowiązku. Może dlatego, że tak trzeba. A on? Został z niczym. Złamany. Wściekły. Zagubiony. Czasem patrzę na swoje odbicie i pytam siebie, po co to robiłam? Czy naprawdę chodziło tylko o seks? O emocje, o ucieczkę? Nie wiem, może o wszystko naraz. A teraz? Teraz udaję szczęśliwą mężatkę. Bo tak wygodniej. Bo tak trzeba. Nie wiem, kto w tej historii jest najbardziej nieszczęśliwy. On, mój mąż. Czy ja?